I'm free to do what I want any old time.
Nareszcie mogę swobodnie spędzać czas z innymi. Mogę swobodnie udawać modelkę z przyjaciółkami.
I said I'm free to do what I want any old time.
I mogę być blisko ciebie, gdziekolwiek jesteśmy. Nowa kolekcja Head and Shoulders z formułą ActiZinc przywraca naturalną równowagę skóry głowy, dzięki czemu moje włosy są piękne i bez śladu łupieżu. zero procent łupieżu, sto procent bliskości.
Sam wiem, jak trudno jest rzucić palenie. Właśnie dlatego sięgnąłem po pastylki do ssania niquitin, które łączą w sobie skuteczność i szybkość działania. Dzięki temu pomogą ci błyskawicznie pokonać chęć sięgnięcia po papierosa. To ty masz pełną kontrolę. Sam planujesz liczbę zażywanych pastylek. Z czasem bierzesz ich coraz mniej, aż w końcu poczujesz, że jesteś wolny. Pastylki do ssania niquitin. Masz kontrolę, masz większą szansę na sukces.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dębowe mocne, długo ważone.
Na film zaprasza dystrybutor filmu kinowego z Nicolasem Cage'em Skarb Narodów, Księga Tajemnic.
Teraz nowy Opel Corsa w ofercie, jakiej jeszcze nie było.
Teraz możesz sobie pozwolić na dużo więcej. W Tak Taku i Tak Tak Fonie już po trzeciej minucie połączenia rozmawiasz za zero groszy w sieci Era. Aż do trzydziestej minuty rozmowy. Warto być w Tak Taku. Era. Możesz więcej.
Gdy razem aktywnie spędzamy czas, nie trudno o kontuzje i urazy. Na szczęście zawsze mamy przy sobie altacet. Altacet, dostępny także w Twoim sklepie.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Po raz kolejny rajdowym mistrzem świata W R C został Sebastian Loeb, jadący Citroenem. Z tej okazji w salonach Citroena czeka na Ciebie oferta godna mistrzów na modele z dwa tysiące siódmego roku. Sprawdź ofertę na Citroena Xsara Picasso, Citroena Berlingo i pozostałe modele.
Tylko teraz kupisz Opla z rocznika dwa tysiące siedem w super atrakcyjnej ofercie. Astra Classic od trzydziestu czterech tysięcy dziewięciuset dziewięćdziesięciu złotych i Nowa Corsa od trzydziestu czterech tysięcy siedmiuset złotych.
Tyranozaur, najbardziej przerażający dinozaur wszechczasów. Zbuduj jego model i odkryj sekrety dinozaurów. Dzięki kolekcji dinozaurów dowiesz się, jak wyglądały, gdzie żyły, dlaczego wyginęły. Kolekcja dinozaury. Numer pierwszy z czaszką, tylko sześć dziewięćdziesiąt. Uważaj na dinozaury w kioskach.
Jest coś, co cię ochroni nawet przed ostrą zimą. Olay Complete Zimowa Ochrona to wszystko, czego skóra potrzebuje, by stawić czoła zimie. Łagodząca formuła z pantenolem i witaminami pomoże przywrócić i utrzymać równowagę skóry. Olay, pokochaj swoją skórę na nowo.
Wygrywasz czasami z bólem? Znam to. Moja walka z migreną też często bywała nierówna. Ból był silniejszy ode mnie. Byłam bezsilna. Teraz wspiera mnie siła ibupromu Max. I czuję się pewnie, bo to najsilniejszy ibuprom, maksymalna dawka. Poza tym lubię wygrywać, a nie lubię mieć problemy. Dlatego mam pod ręką dużo opakowań.
Ibuprom Max. Maksymalna siła daje pewność.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Teraz Tesco banany dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za kilo. Wszyscy wiemy, że banany to źródło młodości. Jedząc je, człowiek staje się coraz młodszy i młodszy i młodszy. Może stać się coraz młodszy i będzie potrzebował wielu. Za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć Tesco dla ciebie, dla rodziny.
Rzadko wychodzi smacznie. Trudno dobrać przyprawy. Zwykle jest za blady.
Barszcz czerwony? Mój zawsze jest doskonały. Tylko ekspresowy barszcz czerwony Winiary ma piękny kolor, wyrazisty smak. Mm. I przyprawy tak dobrane, że nie trzeba już doprawiać. Ej, najpierw spróbuj.
Mmm, doskonały.
Ekspresowy barszcz czerwony Winiary. Po prostu doskonały.
Chodzi o doskonały samochód z mocnym silnikiem, klimatyzacją, czujnikami parkowania. Dzięki. Widzę, że się nie rozumiemy.
Odpuść swojej złotej rybce. Twoje marzenia spełnią się w salonach Toyoty. Teraz modele z rocznika dwa tysiące siódmego taniej nawet o dziewięć procent.
No to idę.
Na pewno sobie poradzisz.
Wow!
No to jadę.
Na pewno sobie poradzisz.
Kinder Czekolada. Pełna pysznego mleka.
Kolekcjonuj karty do gry Magic Sport dwa. Wysyłaj kody i wygraj wycieczkę do świata baśni pod Paryżem. Więcej na w w w kropka kinder czekolada kropka p l.
Odbudowa włókien kolagenu to za mało, aby skorygować głębokie zmarszczki. Innowacja Vichy. Liftactive Pro Serum. Intensywny krem wspomagający odnowę włókien w skórze. Zawiera fibrocyklamid. Podwójne działanie wspomaga odnowę włókien kolagenu i elastyny. Skóra jest natychmiast napięta. W ciągu jednego miesiąca zmarszczki są wygładzone. Nowość Liftactive Pro Serum. Zobowiązanie Vichy. Skuteczność przeciwzmarszczkowa i ujędrniająca gamy Liftactive Pro zmierzona przez lekarzy. Vichy. Zdrowie to podstawa. Zacznij od skóry.
Dzień dobry. A co się pani tak trzęsie?
To pani nic nie wie. Ananas wyszedł z puszki.
Ta? A za co siedział?
Podobno śmietanę ubił.
Produkty z Biedronki polecają się na przyjęcia.
Banany jeden kilogram już za dwa osiemdziesiąt dziewięć. Baton musli sześć razy dwadzieścia pięć gramów jedynie dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Czekolada różne smaki tylko dwa osiemdziesiąt dziewięć.
Codziennie niskie ceny.
Książka Kodeks Drogowy dwa tysiące osiem z praktycznym komentarzem eksperta jutro w Gazecie Prawnej.
Moje drogie ceny, niestety muszę wam powiedzieć, że spadacie!
Awans, poniżamy ceny.
Wybierz plan T P dwieście pięćdziesiąt. dwieście pięćdziesiąt minut w ramach abonamentu. Tanie połączenia na komórki i tańsze rozmowy z bliskimi za granicą. Zadzwoń dziewięć trzy dziewięć trzy lub wejdź na t p kropka p l i zamów już dziś.
Telekomunikacja Polska, twój świat, cały świat.
Tomorrow is another day. Don't look back.
Odrzuć stare metody oszczędzania. Nadeszła nowa era. Zarabiaj nawet pięć procent. Wpłacaj i wypłacaj kiedy chcesz. Otwórz mega zarabiające konto oszczędnościowe w Banku Zachodnim W B K.
Dla obecnych i nowych klientów w Plusie wielka wyprz, a w niej rozmowy tańsze o dziewięćdziesiąt procent oraz szczupło-płaski Samsung D dziewięćset i z aparatem trzy megapiksele, Bluetoothem i M P trzy. Taniej o czterysta złotych. Plus. Razem lepiej.
W tym roku w plebiscycie Telekamery Teletygodnia żadna inna stacja nie zdobyła więcej nominacji niż Telewizja Polska. Wśród naszych dziewiętnastu nominowanych gwiazd są Teresa Lipowska, nominacja w kategorii aktorka. Barwy Szczęścia, nominacja w kategorii serial obyczajowy. Włodzimierz Szaranowicz, nominacja w kategorii komentator sportowy. Do kogo z nominowanych trafią tegoroczne telekamery Teletygodnia? To zależy od Ciebie. Głosuj. Wygrajcie razem.
G Money Bank dba o domowe finanse i jest partnerem Telekamer Teletygodnia.
Niedawno słyszałem taki rosyjski dowcip.
Otwiera Putin lodówkę.
W stanie wskazującym na spożycie przychodzi konduktor sprawdzać bilet.
A tam na talerzu leży malinowa galaretka i drży.
Puentę usłyszycie w Podróżach z żartem. Dziś o dziewiętnastej dziesięć.
Nie rozmawialiśmy jeszcze jak ojciec z synem. To nowa okładka. Myślisz, że mu się spodoba? Lubi piersi, tylko nie wiem, czy u swojego syna. Współpracujmy. Podporządkuję się tobie. Nie oszukasz mnie, Alexis. Nie jestem już naiwnym młodszym bratem, a ja nie jestem już twoim starszym bratem.
U mnie wszystko musi być doskonałe, dlatego osobiście dbam o każdy szczegół w restauracji. Pyszne dania, zadowolonych klientów i obrusy bez plam. Na takie trudne plamy nie ma nic lepszego niż Ariel.
Ariel zawiera kompleks enzymów Enzym pięć, które usuwają plamy pięć razy skuteczniej.
I wszystko jest nieskazitelnie czyste. A moi goście zawsze do mnie wracają.
Ariel. Olśniewająca czystość dla wymagających.
Modelka? Nie. Gwiazda? Nie. Jestem ekspertem i korzystam ze swojej wiedzy. Wiem, skąd biorą się piękne włosy. To proste. Ze zrównoważonej skóry głowy, którą daje nowa kolekcja Head and Shoulders. Formuła ActiZinc pomaga przywrócić skórze naturalną równowagę i skutecznie usuwa łupież, co potwierdza Polskie Towarzystwo Dermatologiczne. I mam włosy, o jakich marzyłam. W stu procentach bez łupieżu. zero procent łupieżu, sto procent bliskości.
Cześć, jestem Marysia. Lubię ubrania mojej mamusi, bo są bardzo, bardzo mięciutkie.
Klasyczna linia Lenora z ekstraktem z kwiatu bawełny sprawia, że ubrania mojej rodziny stają się miękkie
i puszyste.
A teraz wypróbuj nowy Lenor Tropical Fresh. Lenor otula miękkością.
Jesteś kierowcą? Uważaj! Nieznajomość przepisów szkodzi. Jutro w Gazecie Prawnej najnowsze wydanie Kodeksu Drogowego po zmianach. Ustawa Prawo o ruchu drogowym. Praktyczny komentarz eksperta. Taryfikator mandatów i punktów karnych oraz znaki drogowe. Książka Kodeks Drogowy na dwa tysiące ósmy rok. Jutro w Gazecie Prawnej. Wszystko co ważne dla kierowcy, pasażera i pieszego.
Bardzo chciałam mieć więcej siły i motywacji do działania. Ale moja praca nie sprawiała mi żadnej satysfakcji. Na niczym nie mogłam się skupić. Mija drugi tydzień, odkąd zażywam Deprim. Wraca mi dawny zapał do działania.
Problem depresji dotyka wiele kobiet. Deprim przywraca siłę i chęć do działania. Deprim pomaga w depresji. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Spójrz na wyświetlacz L C D i metalową obudowę telefonu L G Shine. W Orange za czterdzieści dziewięć złotych w ofercie szef salonu poleca. Ponad trzydzieści minut do wszystkich sieci oraz dwieście czterdzieści minut z trzema numerami już za pięćdziesiąt złotych miesięcznie przez cały rok.
No wiadomo, że swojej rodzinie chcą dać wszystko, co najlepsze, a najlepsze jest Jogobella.
Moje dzieci, ja uwielbiamy ją. Dzieci, kiedy jedzą Jogobellę, są, są szczęśliwe. Krzyczą, mamo, to jest super, wspaniałe. Owoce w Jogobelli są duże, są soczyste, jędrne, zerwane prosto z krzaka.
Jestem zadowolona i szczęśliwa, że moje dzieci się zdrowo i wartościowo odżywiają.
Dzieci są zadowolone, jesteśmy my zadowoleni z tych jogurtów.
Zott Jogobella. Nie bez powodu ulubiony jogurt milionów Polaków.
Płać bez prowizji domowe rachunki kartą Carrefour Visa. Carrefour. Ułatwiamy życie.
Tato, dlaczego ty już nie kaszlesz?
Zażyłem mucosolvan.
A co to jest?
To mój syrop na kaszel.
A jak on ci pomógł?
Zobacz, kiedy mamy kaszel, czujemy nieprzyjemne podrażnienie. Mucosolvan najpierw łagodzi podrażnienia towarzyszące kaszlowi, a następnie oczyszcza płuca, ponieważ rozrzedza i usuwa szkodliwą wydzielinę zalegającą nasze drogi oddechowe. Mucosolvan, mój syrop na kaszel. Teraz w nowym opakowaniu.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Radio Z.
Poczuj energię, poczuj muzykę. Włącz Radio Z.
Radio Z!
Radio Z, siła muzyki.
Miłego oglądania życzy producent plastrów rozgrzewających kapsiplast. Kapsiplast na bóle mięśni i stawów.